Dzień dobry Państwu, Aleksander Majewski, magazyn Gorące Pytania, telewizja w Polsce kropka p l. Drodzy Państwo, wojna za naszą wschodnią granicą. Okazuje się, że zagrożenia związane z rosyjską aktywnością dotyczą różnych sfer życia, również życia sportowego, ale o tych wszystkich kwestiach będę rozmawiał razem z Państwa i moimi gośćmi, a są nimi pan minister Stanisław Żaryn, sekretarz stanu w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I trener Krzysztof Węgrowski, Hunter M M A. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Drodzy Państwo, drodzy Panowie, rosyjscy szpiedzy w Polsce to jest nasze pytanie w tej odsłonie, a do postawienia takiego pytania sprowokowała nas kwestia Federacji Sztuk Walki, Sportów Walki, w zasadzie sportów, można powiedzieć, frikowych walk, czyli starć celebrytów, youtuberów w oktagonie. Okazało się, że środki tejże organizacji zostały zablokowane. Ta organizacja przestała organizować gale i gdzieś tu w tle czai się to zagrożenie ze wschodu, o którym będziemy mówić. Może na początek materiał Gimpera, youtubera, a na co dzień wspólnika obecnego tutaj trenera Krzysztofa Węgrowskiego. Zobaczmy.
Ta informacja spadła na właścicieli High League jak grom z jasnego nieba. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji podjęło decyzję o wpisaniu ich na listę podmiotów powiązanych z Federacją Rosyjską, w związku z czym ich konta bankowe zostały zablokowane.
Brzmi groźnie. Panie ministrze, co takiego stało się z Federacją High League? No bo taka federacja organizuje sobie jakieś walki frików, jakichś youtuberów, celebrytów. Z pozoru wydawałoby się nic poważnego, nic zdrożnego, nic budzącego niepokój. Skąd w takim razie taka decyzja i co takiego czaiło się, jeśli chodzi o strukturę tejże federacji?
Mówimy o wykorzystaniu przez polski rząd przepisów ustawy, które pozwalają wpisać na polską listę sankcyjną, bo tak to się medialnie nazywa, podmioty, które są gospodarczo powiązane z Federacją Rosyjską. Te decyzje, które zresztą przyniosłem tutaj ze sobą, to jest gruby plik różnego rodzaju materiałów.
Może zaprezentujemy w stronę kamery. Tak wygląda właśnie ta decyzja.
Jest szereg takich decyzji dotyczących konkretnych osób i konkretnych podmiotów. Celem podejmowania takich decyzji jest zablokowanie transferów pieniężnych z Polski do Rosji, po to, żeby te działania, te podmioty, które funkcjonują w Polsce, nie były wykorzystywane do finansowania instytucji państwowych rosyjskich, bo to pośrednio jest finansowanie budżetu wojennego. Stąd też to rozwiązanie prawne, które zostało przyjęte w Polsce, służy blokowaniu transferów finansowych, a z materiałów, które za którymi stają te wnioski o wpisanie konkretnych firm i konkretnych osób, osób na listę sankcyjną, stoją informacje o powiązaniach między konkretną rodziną stojącą za tą właśnie ligą walk, rodziną czeczeńską, która została zresztą wcześniej objęta sankcjami amerykańskimi.
Rodziną czeczeńską, jak rozumiem.
To jest rodzina, która ma powiązania z Kadyrowem, stąd wniosek szefa A B W, żeby taka, takie wpisy pojawiły się na polskiej liście sankcyjnej i stąd decyzja Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji.
Okazuje się, że kwestia zagrożeń bezpieczeństwa gdzieś przenika się ze światem sportu, walki, w ogóle ze światem sportu. Panie trenerze, pan ma swoich zawodników w różnych federacjach, również w tych federacjach freakowych, w Fame M M A, wspomniany Gimper w federacji Prime, między innymi Jaś Kapela, taka osoba, można powiedzieć, z drugiej strony ideowej, jeśli mówimy o tym świecie publicystyczno-politycznym. Tutaj mamy do czynienia z federacją High League. Czy ta informacja wstrząsnęła jakoś światem, czy to sportu walki M M A, czy światem freak fightów?
Myślę, że na pewno zaskoczyła. Freak fighty teraz już tak mocno wrosły też i w to środowisko M M A. Większość trenerów oprócz trenowania zawodników, czy amatorskich, czy zawodowych, trenuje też jakieś osobowości właśnie internetowe. No, było to dla mnie też oczywiście szokiem, że zostały podjęte takie działania, ale no wierzę, że mam nadzieję, że oczywiście państwo działa w interesie naszym obywateli i są jakieś żelazne, że tak powiem, dowody. No, z tego co wiem, e, High League, jak gdyby zostały zamrożone te środki, nie odbyły się gale. E, Są gale Fame M M A, Prime Show M M A, no teraz właśnie takie M M A Cloud. Gdzieś tam słyszałem, że, że to może być powiązane z High League'iem, ale tak powiem, no ja aż tak dobrze się w tym nie, znaczy nie orientuję. Akurat na High League nie miałem żadnego zawodnika freakowego, więc
A co mówi się w środowisku?
co mówi się w środowisku? Wydaje mi się, że ludzie też raczej byli zaskoczeni i zaciekawieni, tak? Myślę, że większość osób chce wiedzieć, jak, jak ta sytuacja zostanie rozwiązana. Mam nadzieję, że nie będzie więcej tego typu niespodzianek na, na scenie M M A, natomiast no, na, na pewno było to duże zaskoczenie.
Pytanie, czy takie sytuacje mogą się powtarzać, panie ministrze, na ile środowiska związane, czy to z Federacją Rosyjską, czy też z poszczególnymi rodzinami czeczeńskimi, mogą jeszcze infiltrować ten świat sportu, po prostu tutaj inwestować swój kapitał i pod szyldami różnych, na przykład Federacji Sportów Walki się ukrywać. Czy państwo wdrożyli już jakieś mechanizmy, które pozwolą takich sytuacji w przyszłości uniknąć?
Wydaje się, że mechanizmem takim prewencyjnym jest właśnie ta ustawa budująca polską listę sankcyjną. Ja przypomnę, że tutaj kluczowe było zidentyfikowanie pewnych powiązań gospodarczych między tą federacją zablokowaną w Polsce a światem rosyjskich struktur państwowych czy rosyjskich struktur bezpieczeństwa wręcz, bo to tak trzeba oceniać. Nie jest to krok wymierzony w żaden sektor, o czym świadczy chociażby fakt, że ten wniosek dotyczy jednej konkretnej federacji, która została zidentyfikowana jako powiązana z rosyjskim reżimem. Mamy do czynienia z działalnością, która musi być kontynuowana. Mówię o rozpoznawaniu tego typu powiązań, identyfikowaniu tego typu po, połączeń finansowych. Natomiast to nie jest żaden krok wymierzony w jakąkolwiek działalność niezwiązaną z finansowaniem Federacji Rosyjskiej. Lista sankcyjna jest, funkcjonuje, jest tam szereg podmiotów z bardzo różnych dziedzin, różnych branż. Są tam osoby, które są zidentyfikowane często nie tylko przez polskie służby, ale również naszych sojuszników jako osoby prowadzące działania na rzecz reżimu rosyjskiego. To jest lista sankcyjna, która koresponduje z listą unijną, ale często powtarza wpisy inne, amerykańskie czy brytyjskie, krajowe listy sankcyjne, więc to nie jest tak, że robimy coś pionierskiego wymierzonego konkretnie w sport. Natomiast dotknął pan innej, ciekawszej, ciekawej rzeczy systemowej, bo rzeczywiście widzimy wyraźnie, i to też jest w tych materiałach, które można znaleźć na stronach M S W, że rosyjskie służby próbują działać aktywnie w środowiskach, które zapewniają im mocne wejście, łatwe wejście w różne środowiska, no, chociażby młodzieżowe. I tutaj widać wyraźnie, że świat M M A może być takim, takim kluczem otwierającym pewne drzwi.
Czy takim światem jest właśnie świat M M A?
Na pewno będziemy się temu przyglądać. I ta działalność związana z High League też była działalnością szalenie niebezpieczną właśnie przez to, że był to pewien rodzaj furtki dla chociażby reżimu rosyjskiego czy struktur kadyrowców po to, żeby infekować i zaciągać ludzi do różnego rodzaju innych działań, nie tylko sportowych.
Mówimy o Rosji, mówimy o wpływach rosyjskich, szpiegach, co widać zresztą w naszym pytaniu tytułowym, czy rosyjscy szpiedzy są w Polsce, ale tutaj pojawia się też kwestia Czeczenów w Polsce. Wiadomo, że polskie M M A jest nierozerwalnie związane właśnie z tym narodem, narodem, który działa w ramach Federacji Rosyjskiej, no ale jest ta mniejszość, która z racji wojen czeczeńskich znalazła się właśnie w Polsce, no i jej przedstawiciel Mamed Chalidow stał się legendą polskiego M M A, legendą Federacji K S W. Pan trener również miał okazję trenować polskich Czeczenów. Dlaczego Czeczenów tak ciągnie do M M A i to zarówno w Polsce, jak i w innych państwach? Dlaczego ta nacja, czy mówimy o Czeczenach, czy mówimy na przykład o Awarach, wystarczy wspomnieć Khabiba Nurmagomiedowa, są tak bitni, dlaczego tak sprawdzają się akurat w tej dyscyplinie?
Znaczy, Czeczeni są takim narodem wojowników. Tam od dziecka większość trenuje sporty walki. Na pewno bardzo mocne zawsze na Kaukazie były zapasy, które dla osób zorientowanych w M M A są bardzo ważne w tej formule walki. Na ogół, jeżeli rozpatrujemy na przykład te największe federacje typu U F C, no to na ogół zapaśnicy są tam bardzo, bardzo mocną grupą. Tak jak wspomniałem, czy Czeczeni, czy Dagestańczycy też właśnie od małego też często trenują zapasy, oni są tacy bardzo waleczni, bardzo starają się jak gdyby wygrać każdą walkę, czy to jest walka amatorska, czy to jest walka zawodowa. Ja akurat miałem przyjemność pracować też z zawodnikami z Czeczenii i no, oni rzeczywiście robili świetne wyniki, trzech z nich, ja tam czterech prowadziłem, trzech z nich było mistrzami Polski, jeszcze wtedy były to jako międzynarodowe Mistrzostwa Polski, nawet osoby nieposiadające obywatelstwa mogły startować. Teraz jest tak, że na Mistrzostwach Polski mogą tylko ludzie posiadający polskie obywatelstwo, ale też w ramach na przykład amatorskiej Ligi M M A są organizowane Mistrzostwa Europy, gdzie oni też startują. Natomiast jakie są ich ciągoty, czy prorosyjskie, czy antyrosyjskie, to myślę, że to zależy od poszczególnej osoby. Dlatego, że trzeba pamiętać, że bardzo duża fala Czeczenów uciekła właśnie przed represjami rosyjskimi tutaj do Polski. Natomiast oczywiście z racji tego, że posiadają na pewno część z nich tam rodziny, reżim Kadyrowa jest mocno związany z Kremlem, tak jak wiemy, więc na pewno część może być obiektem właśnie jakiejś infiltracji, może nawet właśnie werbunków. Zakładam, że może tak być, aczkolwiek myślę, że tu trzeba ostrożnie podchodzić do jak gdyby całej grupy Czeczenów, bo akurat te chłopaki, które u mnie trenowali, no ra- raczej nie pałali sympatią, przynajmniej wtedy, w kierunku Rosji, raczej czuli się ofiarami imperializmu rosyjskiego. Natomiast no, to oczywiście myślę, że nasze służby muszą dobrze jak gdyby tą, do tej sprawy podejść, zdiagnozować to i wychwycić te osoby, które ewentualnie mogą właśnie gdzieś być zwerbowane.
To ja jeszcze dopytam, a czy to jest tak rzeczywiście, że ten świat M M A, świat sportów walki, tak jak tutaj wspomnieliśmy wcześniej z panem ministrem, może być tą furtką do pewnych zagrożeń, że w to środowisko łatwo wejść, łatwo jednak zyskać pewne kontakty, łatwo po prostu wsiąknąć, no i pewne rzeczy przemycać, być może werbować, czy to mówimy o zagrożeniu związanym z reżimem Kadyrowa, czy mówimy na przykład o zagrożeniu związanym z jakimś radykalnym islamem, bo wiemy, że jednak mówimy o wyznawcach e, islamu.
Nie wiem, czy można to odnosić w ogóle do środowiska M M A, bo oczywiście Czeczeni stanowią też dość dużą grupę zawodników w Polsce, ale na przykład ja miałem przyjemność też pracować z zawodnikami z Ukrainy. Oczywiście oprócz Polaków, gdzie stanowią oczywiście większość zawodników w moim klubie, to miałem też kilku fantastycznych zawodników z Ukrainy. Zresztą jeden z nich teraz cały czas aktywnie walczy na froncie. Czasami nawet jesteśmy w kontakcie takim internetowym. Więc no, nie wiem, czy to można odnieść do całego środowiska. Natomiast jeżeli jest jakaś duża, duża grupa właśnie Czeczenów, myślę, że część z nich może rzeczywiście gdzieś być tam, przynajmniej próbo-, mogą być próby werbunku. Natomiast tak jak powiedziałem już wcześniej, myślę, że to raczej trzeba jednostkowo patrzeć, tak? Dlatego, że to była cała duża grupa, pamiętamy, większość wtedy przyjeżdżała raczej uciekając przed, przed właśnie tym rosyjskim imperializmem, jak powiedziałem. A tutaj, no, jeżeli chcieli trenować, no to zgłaszali się do klubów M M A i przede wszystkim właśnie trenowali M M A. Dlaczego? No bo M M A jest takie najbliższe, jest sportem najbliższym walki realnej, tak? Są uderzenia, kopnięcia, rzuty, walka w parterze, e, duszenia, tak jak powiedziałem, oni czują się narodem wojowników, więc po prostu naturalnie ciążyli w kierunku M M A.
I tutaj będziemy stawiać kropkę. To jest dobra puenta naszej dzisiejszej dyskusji. Krzysztof Węgrowski, Hunter M M A, Stanisław Żaryn, sekretarz stanu w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, byli Państwa i moimi gośćmi. Serdecznie panom dziękuję. Dziękuję również Państwu. Już teraz zapraszam na kolejną odsłonę naszego spotkania. Zostańcie z nami.